Urodziny dziadka. Kolejna rodzinna okazja, żeby wykrzyczeć sobie prosto w twarz, jak bardzo mamy siebie dość.
Cześć, Mariusz.
E?
Jest dziadek?
Śpi!
Znowu śpi? Nawet się nie zorientuje, kiedy umrze. On ciągle śpi. Chodź tutaj, chodź tutaj. Dziadek ma urodziny. Patrz, co kupiłem dla niego na prezent.
A co to jest?
No co to jest? No nowy telewizor!
Nowy telewizor dla dziadka. Opłacało się.
<laughs> Mariusz,
Ta, ta, ta. Ile on go tam jeszcze poogląda?
właśnie na tym polega prezentowy spryt. Dajemy komuś coś, co w gruncie rzeczy jest dla nas.
No dobra, dobra, ale dziadek jeszcze żyje.
Jeszcze tak, ale to już kwestia kilku miesięcy. Już, Mariusz, można powoli myśleć o remoncie w jego pokoju, można umawiać ekipę. Wiesz, ile potem się czeka na to wszystko, prawda? Także, żebyśmy się nie obudzili z ręką w nocniku!
O.
Tak jak dziadek ostatnio. Jeszcze ta, jeszcze ta łajza mi rękę podała, no.
Uff.
Co za człowiek? Co trzeba mieć w głowie? Chyba to samo, co na ręku.
Ty, tato, nie. Nie weźmie go. Nie ma mowy. Pamiętasz, jak mu chciałeś łóżko przestawić w pokoju, tak żeby miał bliżej łazienki, żeby miał wygodniej, no.
Ta.
Jezu, ile to było lamentów, krzyków, płaczów, drapania ścian. I, i co? I co? I trzeba było z powrotem to łóżko na stare miejsce przestawiać.
Tacy są starzy, no. Uparci jak osły i głupi jak dzieci.
O.
Jest mi źle, ale nic mi nie ruszajcie! Zostawcie tak, jak było! Ma być tak, jak było! Ma być tak, jak było!
Tato, nie, nie, nie. To jest w ogóle zły pomysł. Na co to komu, tato? Ty się zdenerwujesz, dziadek się zdenerwuje, zwyzywacie się od debili. Po co to komu?
Spokojnie, Mariusz. Tym razem rozegram to jak szachista. Ktoś tu jest?
No dziadek.
Mówiłeś, że śpi.
No ale nie mówiłem, że w łóżku.
Jest dziadek. Spuścił wodę. To musi być końcówka. Cześć, dziadek.
Czego chcesz?
Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin.
Nie.
Zdrowia, szczęścia i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Patrz, co mam dla ciebie na prezent.
Co to jest?
A, nowy telewizor.
Po co mi nowy telewizor?
<laughs> No bo... No bo stary to grat.
Stary telewizor jest jeszcze bardzo dobry.
Ale ten jest lepszy.
Nie chcę żadnego nowego telewizora, rozumiesz?
Chcesz?
Tato, nie uszczęśliwiaj dziadka na siłę.
Zamknij mordę.
Oho, szachista.
Bierz ten telewizor. Będzie ci się lepiej żyło, stary dziadu.
Ja mam swój telewizor, swojego pilota, jedynkę mam na jedynce, dwójkę mam na dwójce, na trójce mam T V P Info, niczego więcej mi nie trzeba.
No i co, widzisz? Tato, starego psa nie nauczysz nowych sztuczek.
Mariusz, drugi raz cię uprzedzam. Zamknij mordę.
Patrz, jaki telewizor jest wspaniały. Zużywa mniej prądu. Będziesz mniej płacił za telewizor. Jak jest mały, nie ma tej dupy z tyłu. Patrz, można go jednym palcem podnieść. Będziesz miał cholecką na całą ścianę.
Naprawdę?
Naprawdę.
O, kurde.
Naprawdę. No tylko zobacz, tylko podnieś.
Nie chcę go.
Odgryzę mu ten siwy łeb. Odgryzę mu ten siwy łeb.
Dobra, tato. Przykro mi, przegrałeś. Bierz ten telewizor, zasuwaj do sklepu, przeproś ich tam ładnie i powiedz, żeby ci pieniądze oddali.
Mariusz, zamknij mordę! I zostaw mnie samego z dziadkiem.
A idź. Nie, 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 nie ma mowy.
Dlaczego?
Ty go udusisz, potem powiesz, że się zaplątał w szalik i że to był nieszczęśliwy wypadek. Nie ma mowy.
Ty jak chcesz, to nie jesteś taki głupi.
Zamknijcie mordy i idę oglądać telewizję. No Jakimowicz, jedziemy!
Co to w ogóle jest za język? Zamknij mordę i zamknij mordę, zamknij mordę, zamknij mordę, zamknij mordę i zamknij mordę. Jak tak można?
Co to w ogóle za uwaga? Co to w ogóle za uwaga? W kogo ty się wrodziłeś?
W ciebie?
Zamknij mordę!
Kilka lat później.
No jak, Mariusz? Jak ci się mieszka w pokoju dziadka?
Super, dzięki! <laughs> Tato, w ogóle wiesz co, to łóżko sobie przystawiłem bliżej łazienki, żeby było wygodnie. Matko, od razu lepiej!
No i o to chodzi!
No, no.
No i o to chodzi! O Jezu. No a y, nie straszy cię po nocach stara dziadyga, świeć panie nad jego duszą?
A właśnie mi się dzisiaj śnił.
Tak?
No, no. Mówił mi, że te wszystkie ryby w Odrze to wytruł Tusk.
Widzisz, widzisz.
No.
Stary, głupi dziad. Widzisz, no ale taka jest starość. Ty pamiętasz ten cyrk z telewizorem?
O, no.
Pamiętasz ten cyrk z telewizorem? Co to było? Co to było? Nie zmieniajcie mi nic, nie zmieniajcie, ma być tak jak było, ma być tak jak było. Starość jest straszna, Mariusz. Starość jest straszna.
Właśnie, tato, a propos, to w ogóle zmieńmy właśnie temat, bo dzisiaj są twoje imieniny.
A
No i właśnie z tej okazji mam dla ciebie prezent. Proszę.
co to jest?
No jak to co, no? Nowy telefon.
Po co mi nowy telefon?
No ja, no bo stary to grat.
Mój stary telefon jest jeszcze bardzo dobry.
To to jak, jak, jak bardzo dobry, jak bardzo dobry. Co pół godziny go trzeba ładować. Pół kilo waży. A jak się rozmawia przez niego, to się tak nagrzewa, że, że w rękę parzy.
Nagrzewa się, nagrzewa się. Biorę go przez rękę sobie obciągam, tak go trzymam i nic nie czuję.
Tato, bierz ten telefon. On jest lepszy. Będzie ci się lepiej żyło.
Nie chcę go!
Chcesz!
Nie uszczęśliwiaj mnie na siłę!
Bierz ten telefon, stary dziadu, i zamknij mordę.
Mariusz! Mariusz! Powiedziałeś do mnie, zamknij mordę? Powiedziałeś do własnego ojca, zamknij mordę? A twoja matka mnie straszyła, że ty nie jesteś mój.
Stoi.